Cześć, siemanko, witam was na moim kanale po trochę długiej przerwie filmowej na nowym filmie. Każdy dobrze wie, że od ostatniego razu trochę minęło, dokładnie mowa tu o czterech miesiącach. Dziś po raz kolejny gramy w Free Fire. W trybie, w którym jedna drużyna musi wyeliminować drugą i tak gramy do czterech zwycięstw. Z początku mamy słabe pistolety, ale nasi rywale lepiej wcale nie mają. A ty zasubskrybuj ten kanał, jak chcesz więcej materiałów tego typu i wbij na mój serwer Discord, na którym obecnie trwa konkurs, a do wygrania jest dwadzieścia złotych P S C. Tam się biją, to ja tam idę. Oczywiście naszym celem jest mieć najwięcej killi. Chłop mi go chyba zabrał. Nie no, skandal. Ten film powinien się nazywać Noob gra w Free Fire. Chociaż łaskaw pan mnie uleczył i żyje, to ten gagatek mnie zeszczelił. Trzeba komuś killa podbombić, bo nadal mam zero, a tu już jakiś gościu ma dwa, o mamy przynętę. No please, bądź mój.
No giń no.
O mój hehe. Pierwszą rundę mamy wygraną, idziemy do drugiej, teraz będziemy mieć więcej pieniędzy i będziemy mogli kupić więcej rzeczy. Ogólnie tak sobie myślę, że kupimy którąś z tych trzech opcji, ale chyba zostanę przy tej trzeciej opcji. Oczywiście grzybki to u mnie standard, może się świat palić, ale grzybki muszę mieć. Mamy jeszcze dziesięć sekund do startu, więc napiszecie w komentarzu, jak mijają wam wakacje i jakie macie jeszcze na nie plan. Wpadłem na jakże fatalny pomysł, ale stwierdziłem, że pójdę tamtędy, ogólnie pierwszy raz tędy będę szedł, więc nie wiem, czy w ogóle tędy jest przejście. Ej, poszło sprawniej niż myślałem i chyba też szybciej. Tutaj może być jakiś przeciwnik, którego postaramy się zmieść z planszy. O tego zabił, ale spróbuję go zabić i swojego uleczyć, poszło sprawniej niż myślałem. Okej, uleczony, spróbujmy dostać się do tego niebieskiego pudełka pełnego tajemnic. Misja wykonana. Nawet nie zdążyłem zwrócić uwagi, co było w środku pudełka. Ej, bo ja se tu gadu gadu, a tu nadal się toczy pojedynek. Kuba dziś ewidentnie zasługuje na miano pielęgniarza, ponieważ każdego napotkanego N P C ta leczy. Jesteśmy w czarnej dziurze. Poszukajmy którego gościa, żeby mieć więcej killi. Oho, tam się strzelają. Pędzę. Jezu, on może być mój. No i jest mój, proszę państwa, trzeci kill w tej rozgrywce, więc jest dobrze, ale na M V P to za mało. W tej rundzie kupimy granata, dokładnie granata osłonnego, dzięki czemu jak ktoś będzie do mnie strzelał, to będę mógł się zabarykadować. Standardowo grzybki oraz kamizelka i jeszcze ulepszenie pistoletu i na tym mój budżet wynosi okrągłe sto złotych, które przeznaczymy na następną rundę, ponieważ w tej już mnie na nic nie stać. Spróbuję walić się na tamte schody i zeskoczyć potem z boku i pójść tam z boku tej rudery i ich wziąć z boku oszczelić. Mniej więcej to tak ma wyglądać.
Ja tam granata dupnę, odsuń się. No i nie dupnę, lecę tam do niego, ale według planu zeskoczę tu i pójdę dołem. No i czwarty do kolekcji. Oczywiście standardowo swojemu pomagajmy. Żeby zaraz tylko nikt mnie tu nie postrzelił, nie gadaj, że ten typ znowu leży, dobra, teraz tam nie mogę wrócić, ej to ja zostałem sam z tym typem, aha. Typ leży, ja mu jakoś pomogę, barykadę postawię i jakoś to będzie.
Double kill.
Nie wiem jak ty, ale ja bym radził ci brać dupę w troki, bo zaraz nie będzie przejścia. Jest nas dwóch na ich dwóch. O kurde, tam jest typ. O, tylko ten już został. Chłop jest dobry. Zabrał mi killa, ale to nic, M V P i tak już raczej z pewnością nie będziemy. Teraz wjeżdża maksymalne ulepszenie pistoletu oraz kamizelki oraz kupimy grzyby i granaty osłonne. A ty zasubskrybuj ten kanał, jak chcesz więcej materiałów tego typu i wbij na mój serwer Discord, na którym obecnie trwa konkurs, a do wygrania jest dwadzieścia złotych P S C. Więc można spróbować, bo jest to za darmo i to jest taki mały specjal na pięćset subskrypcji. Wiem, że to już dawno było, ale lepiej później niż wcale. Ej, to mi przypomina stajnię, teraz znikło to coś, gdzie byliśmy i oba stada ruszyły na siebie i walczą o przetrwanie. Musimy ruszyć w podróż życia do tych takich kontenerów i nie dać się zabić. Intensywne biegniecie. Chwila przerwy, bo mogą się jakieś snajpery czaić. Intensywne biegniecie. Tu jest nasza baza główna, znając życie ja zaraz stąd wypadnę i mnie porozszczelają. Co ty, co ty gościu, starego misia na miód. No chłop był dobry zawodnik, on tam miał chyba swoją bazę główną. Wybombiaj. O kur i masz, no nie ma ciula we wsi, że to jest normalne zjawisko, trzeba mieć tylko takie szczęście jak ja. No i komuś się tu zginęło i chyba to było do przewidzenia, że ten ktoś będzie mną. Chłop chyba zginie, idziemy do następnego, bo tu nie ma co do oglądania. Nie no, rozbombili nas jednogłośnie. W tej rundzie chyba kupię mój stały zestaw, a wyposażeniem w nim jest. Jakby ja kupiłem to na co mnie stać, jakby mój budżet nie wytrzymał takiego wydatku, ale oczywiście na grzybki i barykadę starczyło. Skampimy się tu, jak będą szli to ich rozstrzelany. No kto tu tę barykadę postawił do jasnej anielki? No ten gościu architektem nie będzie, bo się ściany zawalą szybciej niż je postawią. Ogólnie to jest słoneczny patrol.
Ja idę do tego gościa, bo zaraz go rozstrzelają, a w kupie siła. Długo czekać nie musieliśmy. Aha, to było do przewidzenia. No i zgon na miejscu w swoim ciele. To teraz wszystko jest w ich rękach, będzie zacięta rywalizacja, bo jest nas dwóch na ich czwórkę, większe szanse są na ich, ale nie ma co się poddawać. O o jednego rywala mniej.
Jeszcze
Jeszcze tylko trójka. Ogólnie ten drugi zaraz chyba zginie, bo to jest jakieś dziwne, że on tam nadal stoi. Chłop tu bojuje, a drugiego odcięło. O, żyje. Oboje ruszają chyba podbić tę świątynię w postaci stajni. Albo i nie, nie wiem w sumie, ale mamy potencjał na wygraną. Tu coś wybucha, tu coś strzela, a tu jeszcze ktoś biegnie, Jezu jak na wojnie.
tu.
Gościu, zawracaj, on ci zaraz plecy zrobi. A tak to ty go zabijesz, a nie on ciebie.
A.
On już leży, super. O, on też, jak mu pomoże, to razem może podbiją tę mapę. Jak widać, nie tylko ja zasługuję na order ratowania współteamowicza. Typ jaki ma refleks. Ledwo co wszedł, a on już. Chłop skacze przez okno, o ja mamy quadra killa cztery na cztery zabite, o Jezu, mamy wygraną. A jeżeli chcecie więcej filmów, to zostawcie suba na moim kanale i napisz komentarz i zostaw łapkę i do następnego razu, oby nie za parę miesięcy, pa.